Dwa maleńkie ciałka, czarne i szare, zawisły w powietrzu. Nie spadały. Trzymała je dłoń młodej wolontariuszki, ale wyglądało to tak, jakby zastygły między niebem a ziemią, splecione w jeden, rozpaczliwy, drżący supeł. Pani Anna aż wstrzymała oddech, przykładając dłoń do ust. W jej starych, wypłowiałych oczach, które za długiego życia w zawodzie pielęgniarki widziały i cierpienie, i śmierć, odbiło się nieme przerażenie. Ale to nie był zwykły strach o małe stworzenia. Przez napływające do oczu łzy nie widziała dwóch wystraszonych kociąt. Widziała żywy symbol miłości. Miłości, która nie chciała rozluźnić uścisku w obliczu całego świata. Miłości, która gotowa była znieść każdy ból, byle tylko nie zostać rozerwaną na strzępy. Czarny kociak, Węgielek, wczepił się w swojego szarego brata Popiołka z tak niewyobrażalną siłą, że jego maleńkie pazurki musiały wbijać się w delikatną skórę. A tamten z kolei objął brata łapkami tak, jakby byli jedną nierozłączną istotą, zrodzoną z jedną duszą na dwoje. Wisiały tak, a ich cichy, rozpaczliwy pisk zdawał się wstrząsać murami starego schroniska. Kochani, a wy wierzycie, że zwierzęta mają duszę i potrafią kochać prawdziwą, oddaną miłością? Napiszcie w komentarzu proste słowo wierzę. Zobaczymy, ilu jest wśród nas tych, którzy widzą w ich oczach coś więcej niż tylko instynkt. A żeby zrozumieć, dlaczego serce starej pielęgniarki zadrżało tego dnia tak mocno, trzeba cofnąć się o miesiąc, do jednego z tych szarych październikowych dni, kiedy cisza w małym mieszkaniu pani Anny dzwoniła w uszach szczególnie ogłuszająco. Październikowy poranek przesączał się przez tiulową firankę szarym, pozbawionym radości światłem. Dla pani Anny dzień nie zaczynał się od dzwonka budzika, od dawna go nie miała, ale od ciszy. Tej samej ogłuszającej ciszy, która nastaje, gdy najgłośniejszym dźwiękiem w mieszkaniu jest tykanie starego zegara na ścianie. Wstała, jak co dzień, narzuciła na siebie wytarty szlafrok. W kuchni wszystko było na swoim miejscu. Jedna filiżanka, jedna łyżeczka, czajnik, w którym woda gotowała się dokładnie na jedną porcję. Tabletka na ciśnienie wylądowała na pomarszczonej dłoni, popita chłodną herbatą. Do emerytury został jej tydzień, a cukier znowu skończył się nie w porę. Jej wzrok padł na starą fotografię w ramce na ścianie. Uśmiechał się z niej Stanisław, jej mąż, oczy z wesołymi zmarszczkami, gęste brwi. 30 lat przeżyli razem, a od 5 już go nie było. No i widzisz, Staszku, kolejny dzień, szepnęła cicho w pustkę. A ty wciąż się uśmiechasz. Podeszła bliżej, dotknęła palcem zimnego szkła. Wybacz, że mnie przy tobie nie było. Całe życie cudzych ludzi na dyżurach ratowałam, a ciebie Nie uchroniłam. To poczucie winy było jej cichym towarzyszem, niegojącą się raną. Podeszła do starej komody, wysunęła górną szufladę. Tam, pośród stosów wykrochmalonej, pachnącej lawendą pościeli, leżały dwa maleńkie, zrobione na drutach buciki. Zrobiła je dla wnuka, kiedy się urodził. Jeden był delikatnie szary, a na drugi identyczny, zabrakło szarej wełny i mankiet trzeba było dokończyć czarną nitką. Wnuk dorósł, dzwonił teraz od wielkiego dzwonu, a buciki tak i zostały. Dwie małe części jednej całości, rozdzielone odległością. Tykanie zegara stawało się nie do zniesienia. Musiała gdzieś pójść. Nie do sklepu, chleb jeszcze był. Nie do apteki, leki na razie też. Musiała pójść tam, gdzie jest życie. Gdzie ktoś sapie, kręci się, oddycha. Myśl przyszła sama. Do miejskiego schroniska dla zwierząt. Nigdy tam nie była. I nie zamierzała nikogo brać, gdzieżby w jej wieku zresztą emerytura nie pozwoli. Tylko popatrzeć, tylko usłyszeć inne dźwięki niż ta dzwoniąca w uszach cisza. Miejskie schronisko przywitało panią Annę chórem kilkudziesięciu głosów. Tęsknym szczekaniem, natarczywym miauczeniem i cieniutkim piskiem. Powietrze było gęste, przesiąknięte zapachem środków do dezynfekcji, karmy i niezniszczalnej zwierzęcej samotności. Wzdłuż ścian ciągnęły się rzędy klatek. W każdej inna historia, inna nadzieja i inny ból. W jednej z klatek, w samym rogu, zwinięte w jeden puszysty kłębek, spały dwa maleńkie stworzenia, krucze czarne i popielato szare. Oddychały jednym rytmem, ich łapki były splecione. Nawet we śnie trzymały się siebie nawzajem, jakby bały się, że ktoś je rozdzieli. W tym momencie drzwi schroniska otworzyły się z impetem, a ciszę przerwał stukot drogich butów. Wszedł mężczyzna koło 50 w eleganckim kaszmirowym płaszczu. Spojrzał po wnętrzu z niesmakiem, a jego zimne, oceniające spojrzenie przesuwało się po klatkach jak po sklepowej witrynie. To był pan Jacek. Potrzebuję kota, rzucił do młodziutkiej wolontariuszki Ani, która do niego podeszła. Jakiegoś efektownego. Jego wzrok zatrzymał się na śpiących kociętach, a właściwie na jednym z nich. Tego, czarnego. Idealnie wpasuje się w mój nowoczesny, minimalistyczny wystrój. Biorę. Ania zmieszała się, poprawiając okulary. To jest Węgielek, a to Popiołek. Są braćmi. Bardzo byśmy chcieli oddać ich tylko razem. Oni nie potrafią bez siebie żyć. Od razu chorują. Pan Jacek parsknął pogardliwie.
Dziewczyno, nie opowiadaj mi bajek, potrzebuję jednego, ładnego. Ta wasza szara mysz jest mi do niczego niepotrzebna. Zróbmy tak. Sięgnął do wewnętrznej kieszeni płaszcza i wyjął drogi portfel. Dopłacę, powiedzmy, podwójną stawkę darowizny. Za fatygę. W jego głosie nie było złości, tylko chłodna pewność siebie człowieka, który przywykł, że wszystko na tym świecie ma swoją cenę. Z zaplecza wyszła kierowniczka pani Lidia, surowa kobieta o zmęczonych oczach. Słyszała całą rozmowę. My tu, szanowny panie, nie handlujemy zwierzętami, ucięła swoim niskim, przepalonym głosem. To jest schronisko, a nie targ. Kociaki idą do domu tylko w dwupaku, kropka. Pan Jacek poczerwieniał. Czy pani wie, z kim pani rozmawia? Zaczął, ale natrafiwszy na stalowe spojrzenie kierowniczki, zamilkł. Zmierzył ją pogardliwym wzrokiem, rzucił krótkie „jeszcze zobaczymy” i odwróciwszy się na pięcie wyszedł, trzaskając drzwiami tak, że zadrżały szyby. W klatce od głośnego dźwięku obudził się Popiołek. Pisnął przerażony i mocniej wtulił się w ciepły bok brata. Węgielek, nie otwierając oczu, w odpowiedzi objął go łapką jeszcze ciaśniej. Byli bezpieczni. Na razie. Kilka minut po tym, jak za panem Jackiem trzasnęły drzwi, do schroniska cicho weszła pani Anna. Mimowolnie skuliła się, czując napięcie wiszące w powietrzu. Wolontariuszka Ania wciąż stała blada, a pani Lidia ponuro patrzyła w okno, jakby odprowadzała wzrokiem odjeżdżający drogi samochód. Ale pani Anna nie przyszła tu po dramaty. Przyszła po ciszę, która byłaby wypełniona życiem. Powoli ruszyła wzdłuż klatek, a jej serce przez długie lata pracy w szpitalu, przywykłe do cudzego bólu, ściskało się na widok każdej pary oczu. Za każdym prętem krył się czyjś los, czyjaś niema prośba. I wtedy ich zobaczyła. Węgielek i Popiołek siedziały, przytulone do siebie i patrzyły na nią. Już nie spały. W ich szeroko otwartych oczach wciąż czaił się strach po niedawnym hałasie. Zatrzymała się jak wryta. Nie widziała po prostu ładnego czarnego i niepozornego szarego kotka. Widziała coś jednego, nierozerwalnego. Dwie nuty, które razem tworzyły idealną, choć smutną melodię. I w tej chwili pamięć usłużnie podsunęła jej obraz z własnej przeszłości. Dwa maleńkie buciki zrobione na drutach z szuflady komody. Jeden szary, drugi z czarną nitką. Znak. To był niewątpliwy znak, który mogło zrozumieć tylko jej samotne serce. Patrzcie go, nierozłączki, szepnęła bezgłośnie.
Jakby ją usłyszał, Węgielek, który do tej pory chował pyszczek za bratem, nagle zrobił krok do przodu i przełożył maleńką łapkę przez pręty, jakby próbował jej dotknąć. W tym prostym geście nie było ani strachu, ani agresji, tylko dziecięca ufna ciekawość. Serce pani Anny zakołatało, zrobiło bolesnego kozła, ale rozsądek natychmiast ją ostudził. Gdzie ci, Anno? Emerytura, leki, żeby tylko samej jakoś dociągnąć do końca. Postała jeszcze chwilę, nie mogąc oderwać wzroku od dwóch par przestraszonych, a jednak tak bliskich oczu. Potem w milczeniu odwróciła się i ruszyła do wyjścia. Niczego nie powiedziała ani Ani, ani surowej kierowniczce. Wychodziła, zabierając ze sobą nie tylko dudniące echo schroniska, ale też wyraźny, przeszywający obraz dwóch małych dusz splecionych w jedną. I ten obraz już zaczął powoli, ale nieubłaganie kruszyć mur, który zbudowała wokół swojego serca.
Pani Anna nie mogła znaleźć sobie miejsca. Cały wieczór i cały następny ranek przed oczami miała ten sam obraz. Dwa małe kłębuszki przytulone do siebie za kratami. Wyjęła z komody buciki, szary i czarny. Położyła je na stole, a one leżały tam, osierocone, niemy wyrzut dla jej niezdecydowania. Coś ją pchało, jakaś nieznana siła wzywała ją z powrotem do schroniska. Nie mogąc dłużej walczyć z tym uczuciem, narzuciła płaszcz i wyszła z domu.
Weszła do schroniska w tym samym momencie, gdy naładowana do granic możliwości cisza zdawała się za chwilę eksplodować. Przy klatce kociąt stał wczorajszy pan w kaszmirze, pan Jacek. Obok niego na podłodze stał elegancki, plastikowy transporter. Nie będę powtarzał dwa razy, cedził przez zęby, patrząc na panią Lidię. Zdecydowałem. Potrzebuję czarnego. Już. Wszystko panu wczoraj powiedziałam, odparła stalowym głosem kierowniczka. W takim razie niech mi pani pokaże. Uniósł się. Udowodni, że on nie może żyć bez tego swojego dodatku. No, dalej. Pod jego wściekłym naporem młoda Ania pękła. Ze łzami w oczach otworzyła klatkę i szepcząc: wybaczcie, maluchy, ostrożnie wyciągnęła rękę w stronę Węgielka. I wtedy stało się to, co pani Anna widziała już w swoim sercu. W chwili, gdy palce wolontariuszki zamknęły się na ciałku Węgielka i zaczęły go unosić, Popiołek z rozpaczliwym piskiem wczepił się w brata z siłą śmierci. Sekunda i zawisły w powietrzu. Dwa maleńkie ciałka, czarne i szare, splecione w jeden drżący supeł miłości i przerażenia. Ich łapki były złączone, pazurki wbite w siebie nawzajem, a ich niemy krzyk zawisł w powietrzu.
Wszyscy zamarli.
Ania z twarzą wykrzywioną litością i drżącą ręką. Pani Lidia z zaciśniętymi pięściami, aż zbielały jej kłykcie. Nawet pan Jacek na moment zaniemówił, a w jego oczach przemknęło coś na kształt zdumienia.
Ale widziała to wszystko tylko pani Anna.
W tej chwili coś w jej duszy pękło. Cały jej ból, jej samotność, jej lęki przed starością i niedołężnością. Wszystko to wydało się takie małe, takie nic nieznaczące w porównaniu z tą rozpaczliwą, żywą miłością wiszącą w powietrzu. Zrozumiała, że nie przyszła tu przez przypadek. To był jej punkt bez powrotu.
Wyszła z cienia przy wejściu.
Jej cichy głos zabrzmiał w ogłuszającej ciszy nieoczekiwanie twardo i wyraźnie.
Zabieram je.
Wszystkie spojrzenia zwróciły się w jej stronę. Popatrzyła ponad zdezorientowaną Anią, ponad oszołomionym panem Jackiem, prosto w oczy surowej kierowniczki. I nie odrywając wzroku, dodała z siłą, której sama się po sobie nie spodziewała.
Obydwa.
Powietrze, które do tej pory dzwoniło od napięcia, rozładowało się. Pan Jacek, czerwony z upokorzenia, zmierzył panią Annę pogardliwym wzrokiem. Mruknął coś w rodzaju szalona starucha. Chwycił swój pusty transporter i wyleciał ze schroniska.
Gdy pani Anna drżącymi rękami wypełniała dokumenty pod współczującym szeptem Ani,
pani Lidia w milczeniu przyniosła stare kartonowe pudło z zrobionymi dziurkami na powietrze. Sama ostrożnie umieściła w nim węgielka i popiołka. Zanim zamknęła wieko, na moment zatrzymała na nich swoje zmęczone spojrzenie, a w jego głębi przemknęło coś na kształt błogosławieństwa.
Droga do domu nie była długa. W pudełku panowała cisza, kocięta po raz pierwszy od dawna czując się bezpiecznie, po prostu przytuliły się do siebie. W mieszkaniu przywitała ich znajoma cisza, ale dziś nie była ona przytłaczająca.
Pani Anna otworzyła pudełko na podłodze w pokoju. Pierwszy, jak zawsze, nos wystawił węgielek. Rozejrzał się, potem wyszedł i poczekał, aż za nim wygramoli się popiołek. I poszły odkrywać swój nowy świat, nie oddalając się od siebie ani na krok. Ich ogonki się stykały, ich boki ocierały się o siebie.
Pani Anna usiadła w starym fotelu i po prostu patrzyła. Patrzyła, jak razem piją wodę z jednej miseczki, jak razem próbują karmy, jak zwijają się w kłębek na jej starym kocu. I czuła, jak lodowata skorupa, która przez 5 długich lat skuwała jej serce, zaczyna powoli topnieć.
Wstała, podeszła do komody i wyjęła dwa buciki. Wróciwszy do fotela, położyła je obok śpiącego, puszystego kłębka. Szary bucik przy szarym boczku, a ten z czarną nitką przy czarnym. Układanka wskoczyła na swoje miejsce. Obraz stał się kompletny. Tykanie zegara na ścianie już nie wydawało się ogłuszające. Zagłuszał je inny, o wiele ważniejszy dźwięk. Ciche, kojące mruczenie dwóch ocalonych dusz. Tydzień później zadzwoniła do schroniska, żeby powiedzieć, że u nich wszystko dobrze. Telefon odebrała Ania. Wysłuchawszy radosnych wieści, zniżyła głos i podzieliła się nowiną. A ten, pamięta pani, pan Jacek, on w końcu kupił sobie kota, Maine Coona, z rodowodem do 7. pokolenia. Tylko ten kot, mówią, jest dziki. Siedzi pod kanapą, na wszystkich syczy, nic nie je. Nie przyjął się. W pustym domu i miłość chyba jest pusta. Wieczorem tego samego dnia, gdy pani Anna siedziała w fotelu, a na jej kolanach grzejąc i lecząc mruczał jeden ciepły kłębek złożony z węgielka i popiołka, w mieszkaniu przenikliwie zadzwonił telefon. Aż drgnęła z zaskoczenia. Rzadko ktoś do niej dzwonił. Babciu? Cześć, babciu! Rozległ się w słuchawce daleki, ale tak bliski sercu głos wnuka.
Witek? Coś się stało? Zapytała z lękiem.
Nie, babciu, wszystko w porządku. Tak jakoś, po prostu zadzwoniłem. Zatęskniłem. Jak się trzymasz? Po jej policzkach popłynęły łzy. Ale to były inne łzy, nie gorzkie łzy winy i samotności, ale ciche, jasne łzy wdzięczności. Patrzyła na śpiące na jej kolanach kocięta, jedną ręką głaszcząc ich miękkie futerko, a drugą przyciskając do ucha drogocenną słuchawkę. Cisza w jej domu została pokonana. Ostatecznie i nieodwołalnie. Jej miejsce zajęła miłość.